Już mówię ciszej teraz, bo naprawdę mama już 3 razy na mnie krzyczała, żebym był ciszej, więc... Przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Kurna, mamusiu. Nie? Nie, nie przebiłem. Tinknij się, tinknij się, tinknij się. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tak się nie będziemy bawić. Idź sobie. Idź sobie, sio. Jak magazyn? Jaki kurka fart. Magazyn. No nie wierzę, jeszcze pożar. Ojej. O Jezu. Jak mi wejdzie wszystko, to może to wygram. Jak mi wszystko wejdzie. Jest! Jest! Wszystko weszło. Jest! No to jestem trochę porobiony. Tak troszkę, chłe, chłe. Jest! Jest, jest! Jest, jest. Jest! Patrzcie, co robię, widzicie co... Widzieliście, co zrobiłem ze swoim działem? Błagam, gro.
Jest! Oh, ale to zrobiłem! Wydaje mi się, że to jest po prostu taki gracz, który nie ma T57 może, albo nie lubi, albo nie ma perków, albo nie wiem. I wykorzystuje swój czołg, a że nie sprzyja to grze dynamicznej. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Ładuję, kurde. Nie no, mam takie losowania, że trochę mi smutno. Bo musi wejść wszystko. Musi mi wejść wszystko, kurde. Jest! Ale RNG mnie pokarało tym razem. Dość długo to. Może sprawdźmy. Czy nie jedzie dookoła. Dziękuję. Rzucił się na mnie jak na zwierzynę. Ale tym razem to ja byłem tym, co polował. Jakby te dwa strzały przewagi, potem ten zjazd dość dobrze wyszedł i to naprawdę bardzo pomogło, że udało się tak łatwo zjechać i dwa strzały przewagi. To jest początku, jak jeszcze nie straciłem HP.
Breaking apart, but now I feel alright.